Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad randkowaniem z Koreanką? W twojej głowie natychmiast pojawiają się K-dramy, idealne sceny miłosne, delikatne, uprzejme kobiety, związki pełne harmonii i romantyzmu. To właśnie ten obraz zafascynował niezliczonych mężczyzn na Zachodzie i sprawił, że poczuli, iż w Korei Południowej znajdą coś wyjątkowego, coś, co zaginęło w ich własnej kulturze. I tak, istnieją prawdziwe historie sukcesu, szczęśliwe pary, stabilne małżeństwa. Ale jest też strona, o której prawie nikt nie mówi. Cicha rzeczywistość kulturowych oczekiwań, presji społecznej i zasad, które nie podlegają negocjacjom. Rzeczywistość, którą wielu rozumie dopiero wtedy, gdy są już emocjonalnie związani. Ponieważ związek z Koreanką to nie tylko miłość, ale wejście w złożony system tradycji, zobowiązań i niewypowiedzianych wymagań, które mogą bardzo szybko wystawić na próbę pozornie doskonały romans. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, zasubskrybuj teraz i przejdźmy od razu do tematu, ponieważ nie jest to coś dla powierzchownych wyobrażeń. Oczekiwania finansowe. Mężczyzna musi być absolutnym filarem. Zacznijmy od rzeczywistości, która wielu zaskakuje. W Korei istnieje bardzo silne kulturowe oczekiwanie, że mężczyzna jest finansowym utrzymaniem związku. I nie chodzi tu o sporadyczne płacenie za kolację, ale w wielu przypadkach o prawie wszystko. Wyjścia do restauracji, prezenty, wycieczki, podróże, a często nawet codzienne wydatki. Nawet jeśli kobieta ma dobrą pracę i zarabia własne pieniądze, presja społeczna, by to mężczyzna ponosił większość kosztów, pozostaje. Ten sposób myślenia wywodzi się z czasów, gdy mężczyzna był wyłącznie odpowiedzialny za rodzinę i do dziś ma wpływ. Do tego dochodzą drogie tradycje prezentów na urodziny, rocznice, słynne 100 dni związku czy walentynki, gdzie oczekiwania szybko mogą sięgnąć kilku miesięcznych pensji. Nie chodzi tu o wykorzystywanie czy wyrachowanie, lecz o kulturowe rozumienie zaangażowania. Jeśli mężczyzna nie jest gotów płacić, często nie jest to postrzegane jako kwestia praktyczna, lecz jako oznaka braku powagi, czasem nawet jako obraza. Dla wielu Koreanek hojność finansowa oznacza bezpieczeństwo, niezawodność i jasny komunikat. Ten związek jest dla mnie ważny. Pieniądze, porównania i presja bycia wystarczającym. Jeszcze trudniej robi się, gdy pieniądze nie są tylko kwestią między wami dwojgiem, ale stają się cichą rywalizacją społeczną. W Korei nie jest niczym niezwykłym, że kobiety nieświadomie porównują to, co dostają od swojego partnera, z tym, co przyjaciółki otrzymują od swoich mężczyzn.
Jeśli chłopak przyjaciółki wręczył drogi prezent, szybko pojawia się oczekiwanie, że ty możesz zrobić przynajmniej to samo, a może nawet więcej. Ta presja rzadko jest otwarcie wyrażana, ale jest stale obecna. Do tego dochodzi kolejna rzeczywistość, którą wielu nie docenia. W Korei często nie bierze się ślubu, aby coś wspólnie budować, ale dopiero wtedy, gdy wszystko już jest. Własne mieszkanie, samochód, stabilność finansowa są uważane za podstawowe warunki. Jeśli brakuje tego bezpieczeństwa, związek szybko zostaje poddany w wątpliwość, bez względu na siłę uczuć. Dla wielu kobiet i ich rodzin nie jest to oznaka materializmu, lecz odpowiedzialności. Jednak dla obcokrajowca to wymaganie może być przytłaczające, zwłaszcza jeśli pochodzi się z kultury, w której miłość i wspólny rozwój są ważniejsze niż stan konta na początku.
3. Prywatność prawie nie istnieje. Teraz przejdźmy do punktu, który dla wielu zachodnich mężczyzn jest prawdziwym szokiem. Rozumienie prywatności w koreańskim związku. W kulturach zachodnich zaufanie często oznacza dawanie drugiej osobie przestrzeni, niekontrolowanie jej telefonu, nieżądanie haseł i nie monitorowanie każdego kroku. W Korei często postrzega się to zupełnie inaczej. Tam dla wielu nie jest to ingerencja w prywatność, lecz oznaka troski, jeśli partner sprawdza telefon, czyta wiadomości lub ma dostęp do mediów społecznościowych. Dzielenie się hasłami nie jest niczym niezwykłym, a istnieją nawet specjalne aplikacje, dzięki którym pary dzielą się swoją lokalizacją w czasie rzeczywistym. Logika jest prosta. Jeśli nie masz nic do ukrycia, dlaczego miałoby to być problemem? Dla ludzi z zachodu szybko wydaje się to kontrolujące, dla wielu Koreańczyków natomiast jest to wyraz przejrzystości i bliskości. Tutaj zderzają się dwie zupełnie różne koncepcje zaufania, bez tego, by któraś strona była naprawdę błędna czy słuszna, lecz po prostu myśli inaczej kulturowo.
Czwarty. Spotykasz się nie tylko z nią, ale z całą jej rodziną. Kolejny punkt, który wielu nie docenia. W Korei nawiązujesz związek nie tylko z kobietą, ale z całą jej rodziną. Podczas gdy na Zachodzie uczymy się, że dorośli niezależnie decydują, z kim chcą być, w Korei rodzina odgrywa centralną rolę we wszystkich ważnych decyzjach życiowych. Zgoda rodziców nie jest miłym dodatkiem. Często jest kluczowa. Jeśli rodzice odrzucą związek, nawet wielka miłość może szybko napotkać granice. Rodzina będzie cię dokładnie obserwować i oceniać. Twój zawód, sytuację finansową, pochodzenie, wykształcenie, postawę, a nawet dzielnicę, w której mieszkasz. Jeśli coś nie spełnia ich oczekiwań, powstaje presja, która rzadko jest otwarcie wyrażana, ale jest stale odczuwalna.
Do tego dochodzi wyraźna hierarchia. Starsi członkowie rodziny oczekują szacunku, formalnego języka, poprawnego zachowania, pewnych gestów. Mały błąd może wystarczyć, aby zostawić złe wrażenie. Nawet jeśli obcokrajowcy czasami doświadczają nieco więcej pobłażliwości, oczekiwanie szanowania zasad pozostaje. Kto tego nie rozumie, szybko czuje się przytłoczony, ponieważ związek nagle staje się znacznie większy, niż znane to jest z własnej kultury.
Piąta. Delikatna fasada i rzeczywistość w domu. Wielu mężczyzn zakochuje się w wizerunku Koreanki, który znają z seriali, filmów i publicznych wystąpień. Uprzejma, spokojna, zawsze uśmiechnięta, pełna szacunku i pozornie bezkonfliktowa. Jednak to zachowanie jest często częścią etykiety społecznej i dotyczy szczególnie publiczności lub obecności rodziny. Nie oznacza to automatycznie, że ta dynamika pozostaje taka sama za zamkniętymi drzwiami. W prywatnym związku wiele Koreanek wykazuje bardzo wyraźne opinie, silne osobowości i dokładne wyobrażenia o tym, jak powinny toczyć się sprawy. Dyskusje, stanowczość i chęć aktywnego współtworzenia decyzji nie są niczym niezwykłym. To ani dobre, ani złe, lecz ludzkie. Problematyczne staje się to tylko wtedy, gdy ktoś wchodzi w związek z oczekiwaniem, że otrzyma wiecznie delikatną, dostosowaną partnerkę, jaką zna z K-dram. Ta rozbieżność między publiczną fasadą a prywatną rzeczywistością zaskakuje wielu i prowadzi do rozczarowania, jeśli nie rozumie się, że nie chodzi o oszustwo, lecz o kulturowo uwarunkowane zachowanie.
Praca często jest ważniejsza niż związek. Kolejnym kluczowym czynnikiem, który wielu obcokrajowców uświadamia sobie dopiero późno, jest ekstremalna kultura pracy w Korei Południowej. Długie godziny pracy, zatłoczone metro, mało wolnego czasu i codzienność, która niemal całkowicie kręci się wokół firmy, są tam dla wielu ludzi normalne. Praca jest postrzegana nie tylko jako obowiązek, ale jako wartość moralna. Kto wychodzi wcześnie lub chce chronić swój czas, szybko jest postrzegany jako mało zaangażowany. To nastawienie bezpośrednio wpływa na związki. Wspólny czas jest ograniczony, spontaniczne spotkania są trudne, a osobiste potrzeby często muszą ustąpić. Dla ludzi z kultur zachodnich, gdzie równowaga między pracą a życiem prywatnym odgrywa ważną rolę, może to być bardzo obciążające. W Korei natomiast zaangażowanie zawodowe jest postrzegane jako podstawa bezpieczeństwa i stabilności, także dla rodziny. Najpierw praca, potem wszystko inne. To prowadzi do tego, że bliskość, wspólne spędzanie czasu i emocjonalna dostępność często dostają mniej miejsca niż jest to zwyczajowe.
Nieprawidłowo czy błędnie, lecz pasuje czy nie.
Na koniec pozostaje szczere pytanie, które każdy musi sobie zadać, zanim pójdzie tą drogą. Czy jesteś gotów ponieść te oczekiwania? Czy potrafisz żyć z odpowiedzialnością finansową, ograniczoną prywatnością, silną presją rodziny i kulturą skoncentrowaną na pracy? Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, to możesz się przygotować, uczyć i rozwijać, tak jak wielu obcokrajowców z sukcesem to zrobiło. Jeśli twoja odpowiedź brzmi nie, to nie jest to porażka. Niektóre kultury po prostu bardziej nam pasują niż inne. Miłość rodzi się nie tylko z uczuć, ale także z kompatybilności w życiu codziennym. Napisz mi w komentarzach, który z tych punktów byłby dla ciebie najtrudniejszy. A jeśli ten film ci pomógł, zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej szczerych spostrzeżeń poza kliszami.